Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik w lanym cieście. Potrzebować będziemy cztery jajka, szczyptę soli, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki oleju, pół szklanki mleka, półtora szklanki mąki pszennej, półtora łyżeczki proszku do pieczenia i jedna łyżka kakao. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, mleko, proszek do pieczenia dodaję oraz mąkę. Mąkę dosypuję partiami, cały czas mieszając. Tak, ciasto już ma jednolitą konsystencję. Świadczy o tym, że jest dobrze pomieszane. I teraz część ciasta dołożymy do kakao i też wymieszamy. Tak jedną trzecią ciasta. Tutaj mam formę dwadzieścia siedem na siedemnaście i część ciasta wylewam do formy. Pokrywam po prostu całą powierzchnię, może to będzie prościej. Ja dałam trzy takie łyżki, a około trzech łyżek zostawiam na wierzch. I teraz tutaj mamy ciasto z kakałem. Należy je dokładnie pomieszać. Przełożymy do worka cukierniczego i damy na wierzch jasnego ciasta ciasto z kakałem.
Jest to taki nietypowy sernik, ale bardzo smaczny. Kolorowy, smaczny, tak. Tutaj już mam i teraz przekładamy do worka cukierniczego, a część ciasta również zostawimy na wierzch. Część przyłożę, a część zostawię na wierzch. Należy odciąć końcóweczkę. Jeżeli nie mamy worka cukierniczego, to możemy to zrobić łyżką. Po prostu robimy łyżką i mamy podobny efekt. I ja to sobie po prostu polewam całą powierzchnię ciasta. I ciasto damy do piekarnika na piętnaście minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Tak wygląda przygotowane ciasto na lany sernik. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz zrobimy ser. Do sera potrzebować będziemy kilogram sera. Ja mam tutaj ser krajankę, sześć jajek, jeden budyń, szklankę cukru, dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i parę kropli wanilii. Wszystkie składniki na sernik utrzę w robocie na puszystą masę. Dodam kilka kropli wanilii. Masę serową już mam idealnie utartą, ciasto podpieczone i teraz na masę serową wykładam, na ciasto wykładam masę serową. I wierzch poleję pozostawionym ciastem. I będzie sernik w cieście lanym. Rozprowadzam po całej powierzchni i też daję pozostawione ciasto. I ciasto, sernik powędruje do lodówki, i przepraszam, do piekarnika na godzinę czasu.
Sernik w cieście lanym mamy przygotowany. Tak wygląda sernik w lanym cieście. I tak oto wygląda sernik w lanym cieście. Ukroimy kawałeczek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik w lanym cieście.